Siemanko widzowie. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Widzimy się za chwilę. Siema. Ogólnie widzowie to szybkie sprostowanie i szybki wstępik. W dzisiejszym odcinku będziemy się klepać na anarchii G G i będziemy dominować warp P V P, czyli z linię poza spawnem. A więc widzimy się, jak będę się z kimś klepał albo kogoś zabiję. Siema. A widzowie, mamy pierwszą osobę, zbejtowaliśmy ją. Aj, a podlecimy do niego elką. No i zdedał. No dobra, to co? Widzimy się przy następnej osobie. Siemanko. Ogólnie widzowie, to mamy jakiegoś gościa, który ma ten y, netherite'owe gacie. I chyba anarchiczny hełm, z tego co widziałem. A nie, nie ma anarchicznego miecza. Dobra, spróbujemy go zaklepać. Najlepiej by było, gdybyśmy go tam wknokali do... Spadł! Aj, nic nie zebraliśmy, bo za późno przyszliśmy. No dobra, to widzimy się przy następnej osobie. Ja sobie sz-, jeszcze zmienię szybko tekstur paka, żeby mi tak nie laczyło. Widzimy się przy następnej osobie. Siema. Mam tutaj jakiegoś diaksa. Przyszedł tutaj. Próbujemy go zabić. No tego netherite'a chyba po prostu zaramy. Jak on nie poleciał? Antyknok? Fajnie. Dobra, idziemy go dogonić, bo nie wiem, coś tam. Tak. Dobra, poleciał. Lecimy.
A nie ma trident. No dobra. To widzimy się przy następnej osobie. Siema. Nie wiem, tutaj jakichś diaksów znalazłem. Aha, czemu on mnie knoka? Nie wiem, oni go klepali przed chwilą, a on mnie knoka. Trochę dziwne. Dobra, a może sfokusujemy się jak tam... Na tym, jak tam totemik. O, no odpalę jest! No odpalę, mam, mam to nagrane. Kolega je i ten. Ojeju! Nie no, ale ja... Ojeju! Co się stało, że mnie kurde bije i je? Hmm. Bo on ma totem. Znaczy tego tridenta. No to co, widzimy się przy następnej osobie. Siemka. A widzowie, mamy jakieś osoby, które się klepią. Co prawda ich nas znalazłem, nie zbejtowałem. Ale spróbujemy ich zabić. Polizał?
I dwójkę, to?
A widzowie, mamy jakiegoś diaksika, dwóch diaksików. Tak, zbugowana piątka.
To jest koło tam, gdzie są laski.
I gościu z tridentem tu jest.
Teraz piątka.
Diakset z tridentem.
Ej, dobra, to jest piąta. Zbugowana, tak, dwójka?
Tak, zbugowana dwójka.
Piątka.
Piątka, piątka.
No to
A nie, dwójka, dwójka. Sorry.
Co, co ty? A gdzie to jest Laski.
Ojoj, gdzie ty jesteś?
Laski jest zbudowana czy?
Jak laski. Tutaj się biją jakieś netherite'y. Dobra, wbijać?
Czy ja nie wiem, gdzie wy jesteście? Gdzie jest zbudowana?
Yeti wbijać?
Nie wiem, czekaj. No nie, on prawie polizał. Będzie darmowy tridencik. O Jezu, o Jezu.
Dobra, pomagać czy nie? Pomagać?
Eee, jak chcesz, wiesz? Bo... Co? Jak on bokiem mnie knoknął?
Dobra, to już lecę. Oskar, zbugowana dwójka. O, zabiłeś.
To nie ja, to nie ja, to Kondix.
Pomóż mi.
No Jezu!
Bo
Nie, no gościu mnie jakiś hitnął.
Może oni mnie nie... Ej, biję Jankę, biję Jankę.
No, biją mnie.
Czekaj. Za chwilę tam przyjdę, tylko... No nie wiem, gościu jest jakiś odklejony.
No, on
Nie mówię do ciebie.
Jak się Piotrek mnie bije.
powiedz mi, weź ich pobij, bo...
Zabił se! Zginął, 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 zginął.
Mam!
Janek, ja ci zginie, bo trzy, trzy netherite.
Mam trident! Mam trident! Mam trident! Mam trident.
Mam ostatnie, ostatnie drewno, ja pierdzielę.
Pokczamp. Czek.
Janek, trzy netherite, ja ten trzy netherite zbiję.
Aha.
Cztery.
Chwila, gdzie ty jesteś?
Jebany.
Nawet nie ma, nawet nie ma co pomagać już. A ja się spotowałem niepotrzebnie.
No dobra, to wi- widzowie, to widzimy się przy następnej osobie, siema. Yy, zauważyłem jakichś tutaj typków, którzy się klepali, więc idziemy ich zaklepać. Lecimy po nich. Fajnie było, gdybyśmy ich wszystkich trzech zabili, ale nie wiem, czy to nam się uda. Bo orają koledzy cały czas. Non-stop. Spróbuję na początku jednego sfokusować, potem drugiego. Oho! Ale że co?
Yeti kotleti.
Zabiłem! Dobra, widzowie, lecimy.
Skąd ty się tutaj?
Będziemy się widzieć. Siemaneczko widzowie, to było dzisiejszego odcinka na tyle. Dziękuję za oglądanie do końca i widzimy się w następnym odcinku. Siema!